Powodów marketingowych muszę was opuścić, wiecie, o co chodzi. <laughs>
Najgorzej. Masz umowę podpisaną, tak? <laughs> Z Gitem?
Dokładnie, NDA. <laughs>
<laughs> Dobra.
Dobra, adios, miłego.
Dzięki bardzo. Bye. Dobra. Przy okazji, jeśli ktoś chce dołączyć do nas tutaj na Discordzie, no to w opisie macie, powinien być link w opisie, z tego co pamiętam, chyba wrzucałem, do mojego Discorda kanałowego, gdzie możecie dołączyć i z nami też tutaj gadać, grać. Dobra. Na Zorzy grasz, Szymon. Fajnie, fajnie. Alcatria jest spoko. Tak jak mówię, no trzeba tutaj być trochę wyrozumiałym wobec niej. Bo jest to jednak coś świeższego o wiele. Z tego co wiem, to chyba no 3 latka pyknęły chyba Alcatri, jeśli się nie mylę. Mogę się mylić, ale mam nadzieję, że się nie mylę. I co? I po prostu... Tu też sobie muzyczkę włączę. I po prostu trzeba być trochę wyrozumiałym, ale starają się chłopaki i naprawdę zajebiście im to idzie. I nie stawia tak bardzo na konkurencję, jak na współpracę bardziej właśnie graczy, co mi się bardziej podoba, bardziej jest to w moim stylu. Bo ja lubię współpracować, prawda, Menel? Prawda?
<laughs> Pomidor.
Prawda? <laughs>
Pomidor.
Przecież cię nie biję. Jeszcze. <clears throat>
<laughs> Jak to nie? Jestem przetrzymywana w piwnicy.
Dobra, cichaj tam.
<laughs> Dobra.
Na Gordionie założę postać. Ej, słuchaj Szymon, zapraszam cię na Gordion, bo akurat zamierzam reaktywować mój klan, bo troszkę mało aktywne chłopaki są, chłopaki i dziewczyny, ale zamierzam zrobić nową rekrutację. Nie ma wpisowego, ale są udziałowe, że tak to ujmę, opłaty. Ale wszystko jest opisane na stronce klanu, więc zapraszam cię bardzo serdecznie. Pogramy sobie, no i zbierzemy sobie nową ekipę do grania razem, więc zachęcam, zachęcam. A, i dzięki za subika, mordeczko.
Poza tym my też mamy nowe postacie.
Co ty tam gadasz, biedaku?
Że my też mamy nowe postacie, więc to będzie taki fajny wspólny start.
Tak, bo no, ustawiamy się na różnych przedziałach levelowych na kolosów. I nie tylko zresztą, bo polujemy na co się da i nawet dla samej współpracy. To jest mój mag, moja główna postać na Gordionie, którego muszę podbić w tym momencie na 120, chociaż nie wiem, czy tancerza nie podbiję na 120 i go nie postawię na kolosie, a maga zamierzam bić do 300, ale w swoim tempie. Super, Szymon, wbijaj na kompa i możesz wbić na... Możesz wbić na co? Na Discorda. Tymczasem my tutaj musimy się ogarnąć trochę, Menelątko.
No. A co z tymi oscypkami? Już działa to? O, działa.
Złoscy... O właśnie, działa? Naprawili? Super.
Działa, no.
No i wpytę, super.
Pojedę sobie od razu do drugiej postaci.
Tak to się robi w Missouri.
Odbiorę.
Dobra, to ja się do Tuzmer tepnę, sprzedać ciupagę pamiątkową.
Bo tutaj się chyba gdzieś dało.
A jest sporo warta?
250 koła.
A, no dobra, to sobie też sprzedam.
A w Tuzmer dostaniesz za to chyba 80 albo coś takiego procent. Więc całkiem spoko. O, mam mumię znowu.
A, no dobra.
A dobra, ja myślałem, że mam znowu mumię do bicia, a ja mam mumię po prostu do bicia, bo wczoraj biłem je na Tansku, a dzisiaj na magu. Więc spoko. Dobra.
Mhm.
Gdzie ja to mogłem sprzedawać? U Kaletnika Jędrzeja i u Kefti. Keftia dawała trochę mniej kasy chyba, ale miała ograniczenie do 900k. Mam nadzieję, że u Jędrzeja sprzedam neutrala, nie pamiętam. Ale spróbujemy. Albo Jędrzej? Nie, Kendall, właśnie, o niego. U Kendalla.
Wait, w Tuzmer jesteś? To sobie też od razu sprzedam.
Tak, tymczasowo jestem w Tuzmer.
Dobra, to do ciebie lecę.
Czy mi się odblokował czat? Odblokował się czat, jest dobrze. Dobra. Zobaczymy, czy tutaj u Kendalla sprzedam sobie neutralka.
Tuzmer.
Nie sprzedam. No dobra, no to do Tuni trzeba będzie lecieć. Wyjmę sobie też ulepszacze, bo zastanawiałem się, czy opłaca mi się tyle bulić za wyjęcie ulepszaczy z różdżki, ale opłaca się, bo to ponad 5000 punktów ulepszenia, więc why not? To do wywalenia, to do wywalenia, wiadro do wywalenia. Albo nie, będziemy dzisiaj lać wiadrem ludzi. Dobra, to bym już szczerze zniszczył. Strój pączka, wystarczy mi go. Strój górola. O cię, panie, o gorolu ty. Będę spokojnym gorolem, bo ja jestem spokojny gorol. O, patrzcie, nic mi się nie zmieniło, tylko jakieś ozdoby na niebiesko. Czy mam teleport do Tuni? Powinienem mieć. Mamy do Tuni. Baja. Będę musiał jeszcze ustawić kolejny kamień, tylko nie wiem w sumie na co go ustawić. Muszę się przyzwyczaić do tego, że w przeciwieństwie do Alcatri tutaj nie wystarczy, że podejdę do postaci i zacznę gadać. Dobra. Matko, ładnie mi ścięła Tunia wartość tej motyki, kurde, <laughs> ciupagi. No cóż. Co dzisiaj tutaj zrobimy? Dzisiaj przede wszystkim myślę, że sprawdzimy sobie, czy jakiś heros będzie warty uwagi. 116 level, to jest to, czego właśnie teraz potrzebuję. 116 levela Herosa. No nie zrobimy go nawet we dwójkę, więc sorry memory. Dobra, tepamy do Ithan. Ogarnę sobie pożądalek w ekwipunku i myślę, że możemy pójść na mumię na początek, dobra?
Dobra. Myślałam, żeby sobie zacząć robić questy wielkanocne na tej drugiej postaci mniejszej, no ale skoro chcesz bić, no to dobra.
Ja sobie zrobiłem już całą linię questową świąteczną na tym. Na magu.
Mhm.
Tak, na magu.
Mhm.
Więc pod tym kątem ja już jestem content.
No.
No to wiesz, jako że mam dwie postacie, no to chcę sobie skończyć.
Dobra.
Ja mam połowę questów tam zrobionych, nie?
Ej, to zrób sobie questy, a ja w tym czasie sobie porobię E3. Bo mam dostępne 5 walk z Elitą 3 świąteczną.
Dobra.
Więc spoko.
Mhm, dobra, dobra.
Ocie, panie, jakiś alkoholik poitkan się kręci i piwa upuszcza na ulicy.
A, widziałam.
A to ty pewnie, Menelu.
<laughs> Był. <laughs> O, i masz mnie.
A byłam, widziałam. O, góralska przygoda, też kolejne.
<laughs>
Dobra, dzisiaj będziemy bić mumie i górali. Ale zaczniemy od robienia E3.
<coughs>
Ej, ale patrz, wyszedłem z Alcatri i nagle połowa widzów była.
No bo tam był ten błazen, jeszcze tam Gitu był, on miał Gitu, tak?
Tak. Dokładnie.
No. W ogóle nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że kojarzę i to tak bardzo kojarzę głos błazna.
Dobra.
Ale może mi się coś tam.
Błaznu wydaje mi się, że chyba coś nagrywał.
Znaczy, wiesz co, nie tyle coś, jakby nie śledziłam nigdy ani YouTube'a, ani nic takiego Alcatri, także nie wiem, skąd miałabym słyszeć jego głos, ale.
Raczej chyba nie był alkatryjskim youtuberem. Coś, co, nie pamiętam szczegółów, co nie?
A,
Ale coś takiego mi się kojarzy, że chyba by miał jakiś związek z tubami. Dobra, zobaczymy, czy zrobię tego baranka w tym momencie, w taki sposób, w jaki mam. Czy coś mnie jeszcze tutaj interesuje?
<coughs> w ogóle, bo burza u mnie idzie.
Uuu, to jest fajne. Burza u ciebie idzie? To fajnie, u mnie nie.
Tak, no.
O,
Myślałam przez chwilę, że mi internet w ogóle wyłączy, ale jest git.
jakie on ma w ogóle odporki? On ma beznadziejne odporki, zajebiście, podoba mi się to.
Z zewnątrz.
Ej, fajnie mi się go robi tutaj, tylko że ten baranek ma leczenie, ale ja też mam leczenie. Dobra. Dobra, szansa na zamrożenie. Oj, to będzie ciężka jednak walka. No nie! Czaisz, zrobił mnie gościu. W połowie życia.
<laughs> Baranek ci zrobił?
A ja miałem dobrze tego maga zrobionego całkiem. Tak. Znaczy dobrze miałem tego maga zrobionego. Kurde, różdżkę mam zwykłą od handlarza i zbrojkę. Dobra, czyli nie był dobrze zrobiony. No trudno, no. Raz się żyje, a raz umiera, jak widać. Zrobimy go na razie na normalnym. Ale myślę, że spróbujemy jeszcze dzisiaj podejść na trudnym do niego. Musimy znaleźć na niego jakiś sposób.
Dobra, to jest chyba...
No bo za łatwo go robię na normalnym poziomie. Dobra, co my tu mamy? Orb mamy od ognia. I myślę, że to nie będzie głupie podmienienie go sobie teraz. Mimo że tamten mnie leczy drugi. A nie, ten też mnie leczy. Kurde, bierzemy go. Tylko muszę sobie umki pod ogień wtedy zrobić. No, bo lód ładnie bił ode mnie. Dobra, to nie będę na razie z tym kombinował, ale będę miał to na uwadze. W takim razie. Mogę się mylić, ale mam wrażenie, jakby zmienili niektóre melodie z muzyki margonemskiej.
Wiesz co? Nie mam nigdy włączonej muzyczki, także nie wiem.
Dobra, jeszcze zrobię na normalnym poziomie. I zobaczymy.
Śmiesznie by było, jakby dzisiaj na mumiach też mnie zaczęło coś tam ten ścinać, jak ostatnio.
Życie, no.
<laughs>
Dobra, hełmik wpadł. Na 102, ja mam na 85. No to to jest coś, co moglibyśmy wymienić, ale tam mam absorpcję wyższą o wiele. Ale kurde, no dobra, no ten hełmik chyba będzie lepszy jednak. A zobaczymy go zresztą. Na bieżąco go zobaczymy. Jak ci, Szymon, idzie? Bo mówiłeś, że wbijasz zaraz na kompie. Dobra, spróbujemy jeszcze raz trudną. Tak. Chcemy zaryzykować trudną walkę. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Czym go będzie najlepiej bić? Zimnem na początek. No dobra. Dobra. No nie, nie dam mu rady znowu. Nie no, słabo, słabo. Ja myślałem, że ten mag jest lepiej skrojony. Znaczy radził sobie wcześniej lepiej, ale tutaj widocznie rzeczywiście muszę ten ekwipunek wymienić, bo... Nie no, teraz go przeglądam, to że serio jest z nim słabo. Do 90 levela mam ten ekwipunek. Najlepsze mam ręki na 97, to jednak nie ma nawet co próbować w tym momencie w taki sposób. Więc myślę, że niestety, ale polecimy te walki na normalku. Trochę strata, ale no cóż.
No cóż, witam kolejne osoby na live'ie w ogóle. Dzisiaj sobie łagodnie tutaj baranka bijemy. Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. A ja gładzę baranka. Ej, kurde, no ja już se mogę na zimno robić postać normalnie. Na zimno i ogień. Ciekawie. Ale dobra, no. Ej, kurde, dużo mi zbiło, dziwo. Coś tu jest nie tak. Absorpcja chyba była tutaj znacząca w moim przypadku. No ale dobra, bijemy dalej.
Ej, koło jakiego miasta znajdę żywioł wody?
Barana. Koło Ithan.
Okej, dzięki. Idź tam. No dobra. <coughs>
No, dobra, robimy barana. Daj mi jakieś hero. Ziomek, ja wiem, że na normalu robię, ale dałbyś hero.
<laughs>
To obiecuję, żebym cię zrobił na innym, chociaż została mi już jedna walka z nim. Dobra, użyjemy tego zaśpiewu na nim i spróbujemy ostatni raz na normalu go bić. Na trudnym znaczy się. Szefu do mnie pisze, nice. Zawsze o tym marzyłem, żeby w wolnym czasie szefu do mnie pisał. Chociaż to może być akurat... To może być akurat...
Coś ważnego?
Nie, nie, to może być akurat mem. Czyli w sumie coś ważnego, tak?
A, <laughs> zgadza się.
Nie, no nawet z tym go nie zrobię? Przecież to jest głupie. To jest najgorsze, że on jest magiem i też się może leczyć. No chyba se jaja robią.
<laughs> Co to za gówno gra? <laughs>
Co to za gówno gra? Słuchaj, Gitu, no. To jest bardzo git gra.
<laughs>
Grzegorz, to nostalgia. Dokładnie, Margonem to nostalgia, Alkatria to nowa era. Jak książki od matmy. Nowa era.
Oj, weź.
2-0. Dostałem powiadomienie na Discordzie, obstawiam, że Szymon właśnie dołączył do nas. Tak zakładam, ale może mogę się mylić. Nie mam teraz w żaden sposób jak podejrzeć tego.
Czekaj, ja mogę sprawdzić. Mm. Mm.
Chyba tak, ktoś dołączył.
Dobra, no i zbrojka weszła. No i fajnie, ale bez absorpcji.
Łowcę albo tancerza.
Co?
Że zakłada postać łowca albo tancerza.
Ja mam tancka, zrób se łowcę, stary. Dobra, trzeba teraz iść w takim razie do Goroli. Mordziata dołączasz?
A, ja? Tak, no.
Dobra. Fajnie, że Klimek stoi koło Goroli. To ja już jestem w wyjącym wąwozie, mordo. O nie, ktoś... Pusto jest na razie. Ale dobra, jak się zgrupujemy, to będzie raźniej. Mam łowcę, ale mam też tancka. Łowcę mam mało aktywnego, więc tak naprawdę weź to, w czym będzie ci najwygodniej grać, stary, ale tak jak mówię. I do nas na głosowy będzie łatwiej się dogadać. Chyba że masz 5 lat, to może być ciężko, ale no.
Wait, jak się tam szło na ten górale?
A... O matko, gdzie jesteś?
W Tuzmer.
No to przede wszystkim to potrzebujesz być w Werbin.
<laughs> Dobra.
Wejdź se na mapkę eventową, zagadaj do Klimka, żeby pogadać w bezpieczniejszym miejscu i będziesz koło mnie.
Mhm. A, dobra. To już tam lecę.
Płacę se na klan w sumie, bo też jakiś czas nie płaciłem. Myślę, że żeby nie przesadzić, to 10 milionów wystarczy.
A, żeby nie przesadzić, 10 milionów. <laughs>
No słuchaj, to już jest za 10 tygodni, czyli w sumie 2,5 miesiąca ma wtedy z głowy.
No.
Żeby było fair, że właściciel też płaci. O, Lukerna i Polewacka kolejna.
Bezpieczne miejsce.
Wincy i Polewacek. Siema, Menelu.
O, dzień dobry. No nie wiem, czy chcę dołączyć. Brzmi podejrzanie. Ej, czemu mi życie ubyło? O panie. Zróbmy sobie tak i powinno być.
Defekto. Obstawiam, że Defekto to nasz nowy kolega. Dobrze myślę? Ej, przyjąłem go, a nie dodało go. A, dodało. Dobra, mamy. Łowcę założył. No i super. Dobra. Słuchaj, Szymon. Akcja będzie wyglądała tak. My mamy postacie zarówno z 30, jak i jakiś tam chyba 60, 70, którymś setnym levelem, więc znajdziemy się na każdym przedziale. W sumie to ja cię dodam od razu.
Gdzie ty jest?
No gdzie mogę być?
Nie, bo sobie... A, dobra. Przeskoczyłam sobie na YouTube'a i wiesz, zgubiłam cię.
Od razu masz zaproszonko, defekto. No i co? No i zobaczymy, czy w ogóle będziemy mieli tutaj szansę teraz powalczyć. O, coś tu mamy. Działaj w klanie, tak? Przeczytaj sobie stronę wewnętrzną klanu. Tam masz wszystkie zasady opisane. No z pierwszym levelem, no to wiesz, nie ma co się spinać z tymi wszystkimi opłatami, ale miej na uwadze w razie czego na przyszłość. Myślę, że tak od 20 już by się zdało płacić. No i opłaty są dostosowane do tego tak naprawdę, jakie są możliwości zarobkowe, a myślę, że możliwości zarobkowe są dość gęste, że tak to ujmę. Więc jak najbardziej. A co do innych widzów, też was serdecznie zapraszam, jeśli gracie na Gordionie w Margonem, to zapraszam was gorąco do dołączenia do klanu. Do Zmierzchu Gordionu, moi drodzy. Zmierzch Gordionu. Zbieramy się tutaj do chillowej gierki, ale też do bicia bossów, więc jak najbardziej. Czekaj, w sumie to ja muszę zrobić jedną ważną rzecz.
No.
Co tam szefu do mnie pisał? O, być może około 21 będę się widział z szefunciem na spacerku, bo może z psem wyjdzie.
O, fajnie.
W sensie podjadę do niego 7 km, ale no.
<laughs> No, ale...
Why not? Zawsze to jakaś socjalizacja. Albo resocjalizacja.
No.
Dobra, dawaj tędy.
Tylko byś siedział w tym domu.
Przepraszam bardzo, kto dzisiaj był nad zalewem?
Bo musiałeś tam pojechać, tak?
Nie musiałem, Marek powiedział, że mogę, ale nie muszę. No on nie zmusza, ale jeśli chcę. Więc po live'ie tak naprawdę, jeśli ktoś nie jest na bieżąco...
<laughs> Wait, stój.
A, no i spoko, no to możesz wbijać 40. Tylko miej na uwadze, Szymon, to co jest na stronie wewnętrznej klanu, czyli że my teraz najwyższy poziom mamy 106, więc mniej więcej wybierz sobie, na który przedział chciałbyś na razie jakby pobić. Czy idziesz z nami do setnego w górę, czy stoisz gdzieś. Zobacz sobie, jacy są gracze w ogóle i tak dalej, chociaż nie ma się też co stuprocentowo tym sugerować, ze względu na to, że większość tych graczy niestety jest już nieaktywna od jakiegoś czasu. Tak czy jak chodzi mi o to, żebyśmy nie biegli tutaj z tym levelem nie wiadomo jak bardzo w górę. Uuu, unikacik. Żebyśmy nie biegli nie wiadomo jak z tym levelem, bo chcemy sobie tak chillowo pograć. Idę z wami. Karolina na sztywno. What the fish? To tutaj rodzinnie się robi. Szymon, Karolina. <laughs> Oboje więcis. Ale obstawiam, że Karolina to raczej nie jest inna osoba, tylko... Chociaż kto wie, może to jest... Może to jest tylko ten... Może rzeczywiście rodzinnie oglądają live'y, co nie?
<laughs>
Bo równie dobrze to może być po prostu konto jakiejś siostry czy coś. Ktoś tutaj zabijał i zabijał 210 level. Spadamy.
Dobra.
Szkoda nerwów.
Do wyjścia?
Mhm.
Dobra.
Zerknę sobie od razu na klan. Czy ktoś się zgłaszał? Jeszcze nikt się nie zgłaszał. Ale zachęcam do zgłaszania się do klanu, ze względu na to, że zawsze coś tam się wykmini. I Discordowo, i w ogóle, a myślę, że tutaj największe korzyści to są tak naprawdę kontakty poprzez Discorda. Ojejku, tuż to. 113 level, no i super. Porażenie.
Myślisz, że...
Dawaj no, nawalaj go umkami. Nie, raczej nie przeżyjemy, bo obstawiam, że gościu ma zajebisty ekwipunek, ale no. Nie lubimy gościa, huntujemy, tak? <laughs>
<laughs> Tak.
Tak to się robi, to jest potęga YouTube'a, tak? Huntujemy tego gnoja. To była baja.
No. Słuchaj, nie ma lekko, tak?
No. O, przeżyłaś na szybkiej walce.
Ej. Ej, stój.
Kurde, mordo, weź...
Stój!
No to weź się sprawniej trochę lecz. Co ty miksturek nie masz na wierzchu? Miksturki się trzyma na wierzchu.
Mam. Mam. Kuźwa, no. Co, że niby ty taki silniejszy ode mnie, co?
No patrząc na to, ile życia tracisz? Cienia się?
Ej, no ale nie moja wina. Ile, jaki ty masz level? A, jeden masz wyżej, wiesz?
No ho, ho, jaka różnica. Po prostu jestem lepszy.
Jakbyś miał jeden.
Gdzie ty leziesz? Chodź tu, Menelu.
Nie wiem. Daleko od ciebie. Kuźwa, uciekam z piwnicy.
<laughs> Oj, parę procent ci zostało, fajnie było, co? <laughs>
<laughs> Oj, daj mi spokój.
O, przycięło się ładnie.
Tu, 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 tu.
Ej, dobra, ja mam zagadkę.
Wiem.
Nie umieraj, dżdżownico. O, gracz. O, lał nas.
Nice.
Dobrze, że nas olała, miło mi. Rękawicki.
A właśnie, bo nie zwróciłem uwagi. Ja mam obserwować i czat live'owy, i czat w grze, i jeszcze z tobą gadać, to jest ciekawe. Ale Defekto napisał, że może być na przedziale Toloka, bo kamyki drogie. No i namówiłeś, stary. To ja myślę, że na ten przedział też my spróbujemy sobie wbić nasze postki 30, ale bez pośpiechu my to robimy, bo mamy trochę tych postaci do ogarnięcia. Przynajmniej ja mam trochę tych postaci do ogarnięcia, Mendel ma dwie. Ale damy radę, stary.
No i tak dużo.
No, wiadomo.
Ej. Ej, poczekaj. O.
No to szybko, szybko, Menelu. Wrzuć se w pasek najlepiej szybkiego używania.
Słuchaj, przed chwilą.
Ja ci kiedyś wrzucałem, to jest tam na lewo od życia. I wtedy sobie klikasz cyferkę i robisz. Tak, idź do tej trójki, dawaj, no.
<laughs> Słuchaj, ja bym nie dała trzech na raz.
Ja nie wnikam. No. I co, stary? Chcesz nas atakować? Ulecz się, ulecz się na 100%.
O.
Stary. Naprawdę, wiedziałem, że on to zrobi. Zawsze lubiłem naszych wspaniałych współgraczy. A, nieważne.
Czemu on mnie cały czas przez kilka rund robił?
No bo miał szybsze SA, szybkość ataku.